Pierwiastek z 4 to 2, bo 2 razy 2 to 4. A tutaj stoi niewidoczna dwójka, my jej nie piszemy, to jest pierwiastek drugiego stopnia z 4. I dlatego tutaj mamy dwie liczby przemnożone. Teraz pierwiastek z 9 to 3, bo 3 razy 3 to 9. Pierwiastek 16 to 4, bo 4 razy 4 to 16. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to 2, bo 2 razy 2 razy 2 to 8. Zobaczcie, trzeciego stopnia, więc tu mamy trzy liczby przez siebie przemnożone. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 to minus 3, bo minus 3 razy minus 3 razy minus 3 to minus 27. A pamiętajcie, że wszystkie tematy absolutnie krok po kroku od zera wytłumaczone przeze mnie znajdziecie tutaj.